Teraz rozpoczynając naszą konferencję, chciałbym bardzo serdecznie powitać wojewodę pomorskiego, pana Dariusza Drelicha. Witam wszystkich państwa bardzo serdecznie i na samym wstępie, zgodnie z tradycją, poproszę o zabranie głosu inspektora wojewódzkiego sanitarno-epidemiologicznego, pana dyrektora Macieja Merkisza. Bardzo proszę.
Dzień dobry panie wojewodo, dzień dobry państwu. No więc chciałbym powiedzieć, że my w dniu dzisiejszym mamy bardzo dużo przypadków, bo dodatnich tysiąc siedemset sześćdziesiąt dziewięć, przy czym w kraju jest powyżej dwudziestu ośmiu tysięcy przypadków dodatnich. Dla porównania chciałbym powiedzieć, że w dniu wczorajszym dodatnich przypadków stwierdzonych w naszym województwie było tysiąc pięćset pięć, dwa tygodnie temu zaś tysiąc sześć przypadków. Mamy informację o wykonanych prawie siedmiu tysiącach testów. Dla porównania podam, że mniej więcej dwa tygodnie temu ta ilość testów wynosiła trzy tysiące dwieście. Zapadalność dzienna na dzień dzisiejszy wynosi siedemdziesiąt cztery osoby na sto tysięcy mieszkańców. W dniu dzisiejszym jesteśmy na piątym miejscu w, w kraju pod względem ilości osób zakażonych. W przeciągu ostatnich dwóch, trzech tygodni plasujemy się pomiędzy miejscem piątym a trzynastym w skali całego kraju.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. W tej chwili poproszę o informację od pana profesora Tomasza Smiatacza, konsultanta wojewódzkiego w dziedzinie chorób zakaźnych i kierownika kliniki. Cieszę się, że pan profesor z nami się połączył tutaj. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Jesteśmy w, w okresie wzrostów i to szybkich wzrostów.
I, I tak naprawdę trudno jest powiedzieć, kiedy nastąpi szczyt, jak będzie on wysoki. I niestety zdaje się, że pozostajemy w tej chwili w sytuacji takiej, że, że, że istnieje no, konieczność przekształcania łóżek z innych specjalności na łóżka covidowe i to jest niekorzystne dla, dla wszystkich. I chyba jedyne, co dziś możemy zrobić, żeby, żeby tak od razu jakoś zmniejszyć skalę zachorowań, to jest to, co zwykle, to znaczy założyć maseczki, zachować dystans i jeśli nie musimy, to pozostać w domu. I, i, i to myślę, że należy przekazywać, żeby, żeby no, uzyskać jakąś poprawę w, w najbliższym czasie, ale generalnie sytuacja wygląda źle. Leki są, tam na razie nie liczyłbym specjalnie na dostępność leków opartych, na, opartych o przeciwciała monoklonalne, bo to też sprawdzałem w tej chwili, tutaj ich dostępność jest wprost w zasadzie zerowa. Pojawił się jeden nowy lek modyfikujący reakcję zapalną w dostępności, ale, ale on też nie był specjalnie mm, Skutecznym lekiem w działaniu, także no na razie to wygląda, sytuacja jest raczej pesymistyczna i no nie wiem, tak w perspektywie najbliższych czterech tygodni, bo to będą święta w tym najbliższym, w tym czterotygodniowym okresie już w zasadzie, to być może ustabilizuje się ta sytuacja, być może jakaś niewielka tendencja spadkowa, ale boję się, że obawiam się, że te święta będą nieco inne w tym roku niż, niż były w roku ubiegłym.
Dobra wiadomość jest taka, że, że trzystu tam niemalże nowych lekarzy ostatnio otrzymało prawo wykonywania zawodu i, i to nas bardzo cieszy, że, że i pielęgniarki, i lekarze nowi trafiają i mam nadzieję, że oni tu odegrają też ważną rolę, bo to w tej chwili przed nami taki moment i tak jak słyszymy, te wzrosty dotyczące zakażeń są bardzo duże, najwyższe w tej czwartej fali na Pomorzu i mam nadzieję, że one się już na tym poziomie ustabilizują, na to, na to musimy liczyć, ale pamiętajmy też o, to, o tym, żeby popatrzeć na ilość testów, że to wynika też z tej dużej ilości testów i ten średni wskaźnik, który jest na poziomie no, sięgający nawet trzydziestu procent wszystkich testowanych, no tutaj jest znacznie niższy. Wyprzedzamy te, te, ten wzrost hospitalizacji zawsze o krok i te miejsca tworzymy no, w takim tempie, w jakim są potrzebne. Ten bufor zawsze funkcjonuje. On jest na minimalnym poziomie, ale to myślę, że też jest ważne, bo jeżeli byśmy mieli zbyt duży, no to niestety wyłączamy, wyłączamy też oddziały, które, no, które są potrzebne.
Pomorski Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia na bieżąco monitoruje sytuację i w liczbach to zabezpieczenie w naszym województwie kształtuje się następująco. Na pierwszym poziomie, czyli tak zwane łóżka buforowe, mamy w tej chwili sto dwadzieścia siedem łóżek. Na drugim poziomie mamy dziewięćset trzy łóżka, w tym siedemdziesiąt trzy łóżek respiratorowych.
Staramy się tutaj też dostosować więcej miejsc. Na chwilę obecną w szpitalu na dwadzieścia cztery miejsca, które zadeklarowaliśmy, mamy dwudziestu sześciu pacjentów, czyli cały czas te potrzeby gdzieś są większe. Staramy się bardzo elastycznie do tego podchodzić i teraz przed weekendem uruchamiamy dodatkowe trzy, po weekendzie dodatkowe dwa i sukcesywnie zwiększamy bazę łóżkową.
Prowadzimy, jak Państwo wiedzą, dwa oddziały covidowe. Oddział intensywnej terapii zapełniony jest prawie że w całości. Mamy, rano dzisiaj mieliśmy jedno miejsce wolne, dwadzieścia cztery zajęte na dwadzieścia pięć ogółem, więc praktycznie należy traktować, że tam miejsc już nie ma. Czekamy na wypisy, żeby upłynnić trochę ruch chorych, ale ten oddział już jest niedostępny praktycznie. Znaczy no praktycznie w ogóle niedostępny.
Odniosę się znowu do informacji na temat kolejnych przekształcanych oddziałów internistycznych w oddziały covidowe. Kolejny raz bardzo proszę, żeby zadbać o pacjentów internistycznych, niecovidowych. To, co się dzieje na oddziałach ratunkowych, jest już realnym zagrożeniem bezpieczeństwa udzielania świadczeń medycznych pacjentom internistycznym, ponieważ łóżek internistycznych ubywa, łóżek covidowych przybywa.
Problemy mamy cały czas te same, czyli jednak zmęczenie trochę, jeżeli chodzi o kadrę pielęgniarską, więc jeżeli jest jakaś możliwość oddelegowania do szpitala zakaźnego personelu pielęgniarskiego, to, to pewnie byłoby to wskazane. Natomiast tak jak słucham tych informacji dotyczących szpitala tymczasowego, to, to tak sobie myślę, że już w perspektywie tej przyszłości może warte jest jednak rozpatrzenie tego naszego postulatu w planie transformacji o budowaniu nowoczesnej infrastruktury na bazie nieruchomości obecnego Smoluchowskiego, ponieważ no, ta wydolność infrastruktury obecnej już się skończyła, natomiast faktycznie te plany akurat zakładają trzy, dokładnie trzysta łóżek.
Pani prezes, rzeczywiście, bo szpital tymczasowy z samej nazwy to jest rozwiązanie tymczasowe, bo trudno sobie wyobrazić zbudowanie szpitala w rok, ale tutaj że to rozwiązanie takie docelowe, że powinna być baza, nawet jeżeli ona nie będzie wykorzystana i miejmy nadzieję, że nie będzie w pełni wykorzystana, ale ona powinna być w rezerwie i trzeba znaleźć takie rozwiązania docelowe, bo dzisiaj to jest epidemia COVID dziewiętnaście, a w przyszłości nie wiemy i musimy mieć w gotowości. Myślę, że taka baza w tej chwili no, przygotowana w kilka miesięcy, bo przecież wiemy, że szpital zakaźny nie był też gotowy od początku. On wykonał, wykonano tam wiele inwestycji i dlatego możemy w tej chwili ponad dwieście pacjentów tam leczyć, a wcześniej jeszcze izolatorium tam na dwadzieścia miejsc. A wcześniej no, no, na początku epidemii to nie było wykonalne, to może połowa wtedy to było realne, więc to już się dzieje i ten pierwszy etap mamy za sobą, ale rzeczywiście, jeżeli tam jest możliwość takiego szpitala na trzysta miejsc, no trzysta może trochę więcej, to byłoby ważne, żeby w takim spokojnym okresie, i ten plan transformacji też temu ma służyć, żeby planować rozwiązania takie docelowe związane z budową trwałej infrastruktury do leczenia chorób zakaźnych. Tutaj teraz rzeczywiście te jednostki, które są mniej obciążone, muszą na siebie przyjąć większy ciężar i, i, i no ja tego będę wymagał, bo rzeczywiście nie wszyscy jakby są równo obciążeni i także bym bardzo prosił tutaj Uniwersyteckie Centrum Kliniczne o to, żeby ta ilość miejsc, która była też z panem dyrektorem Kraszewskim uzgadniana, żeby no ten poziom to było, to jakbyśmy doszli do tego w ciągu kilku dni, a nie tygodni, bo szpital tymczasowy, jeżeli jakby te prace ruszają tak dalej, to wiemy, że my musimy mieć w tej chwili plan na, na trzy trzy cztery tygodnie, związany z tym, że jakby ten poziom będzie, będzie wzrastał, więc te miejsca będziemy tworzyć i w tych jednostkach, w których jest to możliwe. Jak, jak wiem, no to we wszystkich szpitalach są te, te same problemy. To nie jest tak, że, że ktoś jest wolny od tego, ale bardzo bym prosił i też o wyrozumiałość, że my no musimy zapewnić też pewną ilość wolnych miejsc, dlatego musimy stworzyć no, w najbliższych dniach nowe miejsca dla pacjentów covidowych, bo też Państwo sygnalizujecie, że, że sytuacja taka, że mamy komplet pacjentów na, na, na miejscach nie jest dobrą sytuacją, więc będziemy teraz no, planowali te następne miejsca na najbliższe dwa, trzy tygodnie i te decyzje chcielibyśmy podjąć jeszcze w tym tygodniu.
Też chciałem podziękować Państwu za Państwa opinię, bo to jest bardzo ważne, za informacje, a też za ciężką pracę, jaką Państwo wykonujecie na co dzień. No mamy sytuację rzeczywiście, podkreślam to jeszcze raz, no mamy pandemię, jest bardzo, że tak powiem, trudna sytuacja w szpitalach. Dotyczy to nie tylko chorych covidowych, ale też chorych, którzy mają zabiegi planowane i tutaj muszą Państwo, wiem, podejmować bardzo trudne decyzje, o czym mówił Pan wojewoda. No ale to jest taka sytuacja, która dotyka nie tylko nasz region, ale i Polskę, i całą Europę, i świat. No wszędzie jest podobna sytuacja. Ale dziękuję Państwu, bo współpraca się bardzo dobrze układa.
Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę odporności i dziękuję za dzisiejszy udział w naszej konferencji.